Cześć! W dzisiejszym odcinku pięć rzeczy, które lubią kierowcy elektryków. Jeśli nie jesteś jeszcze użytkownikiem auta elektrycznego, dopiero chcesz poszerzyć swoją wiedzę, rozbudować jakiś obraz całości, całej branży, całego przemysłu elektromobilnego, to ten odcinek jest właśnie dla Ciebie, dlatego że pomówimy tutaj o takich niuansach ergonomicznych, których nie mają bezpośredniej analogii w motoryzacji, w motoryzacji spalinowej. Są bardzo fajnym przywilejem, udogodnieniem i możesz się zwyczajnie nie spodziewać, że czego, coś takiego może być w samochodzie w ogóle, bez względu na to, jaki on ma napęd. No a dzisiaj właśnie o napędzie elektrycznym. Ja jestem Lopez i wożę się na prądzie. Zapraszam Cię na najnowszy odcinek z serii Herbatka z Prądem, czyli konkretnie o luźnych tematach. Zapinaj pasy, jedziemy! No dobra, zaczynamy od razu od punktów, wszelkie aktualności i autoreklama swoich usług na samym końcu. Punkt pierwszy. Przywileje dla aut elektrycznych. Przywileje wynikają z dwóch rzeczy. Po pierwsze z ustawy i są to takie udogodnienia jak możliwość jazdy buspasem, możliwość bezpłatnego parkowania w strefach płatnego parkowania, miejskich strefach płatnego parkowania, możliwość bezpłatnej przeprawy promowej w momencie, kiedy prom stanowi część drogi publicznej. Takich przywilejów jest więcej, wszystkie znajdziesz w odcinku Przywileje aut elektrycznych i są oczywiście czasowe. Aktualne, które wymieniłem, obowiązują do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Czy będą przedłużone? Tego nie wiem, dlatego jeśli patrzysz ogólnie przez pryzmat technologii, takie udogodnienie jak możliwość jazdy buspasem wiadomo, że będzie do pewnego momentu. W przypadku gdyby ilość samochodów elektrycznych i spalinowych się wyrównała, trudno, żeby wpuszczać elektryki jeszcze na buspas, bo będzie tak samo się korkowało jak normalna droga, więc wtedy przepis tego typu traci zasadność. Niemniej ustawodawca na ten moment przewiduje różnego rodzaju zachęty dla transportu, dla użytkowników środków transportu bezemisyjnego. Bezemisyjnego, czyli takiego, który nie emituje spalin w miejscu jazdy. Jest to szczególnie istotne z perspektywy na przykład centrów miast i tym podobnych miejsc, gdzie każdy kolejny samochód, bez względu na to, ile procentowo samochody odpowiadają spalinowe za zanieczyszczenie środowiska, gdzie każdy przejeżdżający samochód dokładałby od siebie taką kolejną cegiełkę do na przykład nieprzewiewnego miejsca, gdzie by smog się już kumulował coraz bardziej, coraz bardziej. Wtedy samochód elektryczny ładowany nawet z węgla, czy prądem z węgla, pomimo że i tak jest bardziej eko niż samochód spalinowy, będzie tym bardziej zasadny w, tam, w danym miejscu. Stąd też mamy ten układ od strony właśnie miasta, ustawodawcy, że no te buspasy, bezpłatne parkowanie i tak dalej, i tak dalej. A druga część to część techniczna przywilejów samochodów elektrycznych, które wynikają z różnych faktów. Znaczy wynikają bezpośrednio z technologii, ale mają różne zastosowanie. Jest ich na tyle, że poświęciłem im osobne punkty. Punkt drugi. Możliwość jazdy za darmo. Oczywiście mówię to w kontekście tylko dlatego, że nie spotkałem się jeszcze z rozdawaniem paliwa do samochodów spalinowych za sam fakt posiadania samochodu spalinowego. Niezależnie czy jest to ustawodawca, czy na przykład jakaś firma wynagradzałaby swoich klientów w pięć, nie wiem, bańką, kanistrem paliwa za to, że akurat skorzystali z usług ich firmy i w momencie, kiedy parkujemy u nich na placu, przychodzi ktoś na przykład z obsługi obiektu i dotankowuje nam samochód pięcioma litrami paliwa.
Nie spotkałem się z czymś takim, za to spotykam się na co dzień, ba, nawet montujemy takie punkty ładowania właśnie przy firmach, dlatego że coraz częstszym działaniem marketingowym, prestiżowym dla danej firmy jest wyeksponowanie punktu ładowania dla właścicieli samochodów elektrycznych. Obecnie właścicieli samochodów elektrycznych jest na tyle mało, no samochodów jest na tyle mało, że można dosyć precyzyjnie określić grupę odbiorców, więc jeśli na przykład prowadzisz działalność, która trafiałaby statystycznie do właścicieli samochodów elektrycznych, stawienie, wyeksponowanie punktu ładowania w Twoim miejscu, przy Twoim biurze będzie stanowiło zachętę do skorzystania właśnie z Twoich usług, a dla Ciebie będzie pewnym wyróżnikiem na tle konkurencji. Tego typu droga do naładowania swojego auta elektrycznego z perspektywy użytkownika to jest jedna z kilku. Po prostu zdarzają się nadal bezpłatne punkty ładowania. Wszystko jedno, czy są one firmowe, jest to czyjeś prywatne marketingowe działanie, czy na przykład samorządowe, które musi z pieniędzy podatników udostępnić bezpłatny punkt ładowania, to znaczy taki punkt ładowania, za załadowanie z którego nie będzie oczekiwać opłat, na przykład na kontrakcie kilkuletnim, co się zdarza w większości miast powiatowych, można spotkać bezpłatne punkty ładowania, więc jeśli kalkulujesz posiadanie samochodu elektrycznego pod oszczędności, weź to pod uwagę. Tak samo jeśli mieszkasz w domu jednorodzinnym, masz fotowoltaikę, również możesz wziąć to pod uwagę i mieć swój prywatny punkt bezpłatnego ładowania. Oczywiście instalacja fotowoltaiczna, żeby nadwyżkami naładowała samochód w rozsądnym czasie, na przykład za dnia, musi być już spora. Oczywiście każdy przypadek jest indywidualny, dlatego też zachęcam Cię do zerknięcia w opis, w link w opisie do naszej akcji Elektryk w domu. Także tam tutaj trochę wrzucam Ci grafik, szerzej wszystko co i jak w opisie. Chodzi o to, że jedną z dróg do bezpłatnego ładowania auta elektrycznego jest możliwość ładowania się z fotowoltaiki, na przykład wyłącznie nadwyżkami z fotowoltaiki. I znowu nie mamy bezpośredniej analogii do motoryzacji spalinowej. Od samochód spalinowy od stania na słońcu, no paliwa w baku mu nie przybędzie, prędzej wyparuje, a od stania na słońcu Twojego samochodu, pod warunkiem, że będzie stał nieopodal instalacji fotowoltaicznej, do której będzie podłączony, jak najbardziej może mu przybyć w cudzysłowie prądu baterii, a co za tym idzie zasięgu, który będzie dla Ciebie realną, wymierną wartością, także w kalkulacji posiadania samochodu elektrycznego. Metod, jak ładować samochód elektryczny za darmo, jest więcej. Nie chcę tutaj zanudzać, wszystkie omawiam dokładnie w tym odcinku wraz ze strategią, jak można skorzystać z takiej metody i niezbędnym ekwipunkiem, jak no właśnie skorzystać z tej metody. Idziemy dalej. Punkt trzeci. Funkcjonalność nieoczywista. Co mam na myśli mówiąc funkcjonalność nieoczywista? Chodzi o taki zespół cech bądź funkcji, zarówno hardware'owych, jak i software'owych, których nie spodziewamy się, że których nie spodziewamy się, że będą w samochodzie, mając nawyki z samochodów spalinowych. Najlepszym tego przykładem jest funkcja V dwa L, o której znajdziesz osobny odcinek, czyli samochód zmienia nam się w dużego U P S-a, w agregat na kołach. Wiemy, że samochód ma baterię, cztery koła i silnik elektryczny, ale nie każdy będzie się spodziewał, że ten prąd z baterii można wyciągnąć nie tylko na jazdę, tylko na przykład na rzecz podłączenia kosiarki do takiego samochodu, albo nawet całej altanki działkowej, albo innego samochodu elektrycznego, żeby go podładować. Tego typu funkcji jest więcej. Bardzo fajną jest na przykład tryb kempingowy w Tesli, czyli zespół ustawień klimatyzacji ogrzewania, które umożliwiają spanie w samochodzie, nie wymagające posiadania otwartych okien, no i włączonego silnika, jakby, no nie mamy jak mieć włączonego silnika, silnik elektryczny na postoju po prostu ci się nie kręci, nie pracuje, nie ma czegoś takiego jak luz i wolne obroty, Niemniej samochód z perspektywy użytkownika jest włączony w trybie kempingowym, zapewnia odpowiednią cyrkulację powietrza i utrzymanie temperatury na tyle, by można było w nim spać. Producenci materacy i tym podobnych zestawów kempingowych do samochodów elektrycznych no właśnie wychodzą naprzeciw, serwując swoje rozwiązania produktowe do samochodów, które taki tryb kempingowy posiadają, do tego stopnia, że do konkretnego modelu auta, któremu producent, którego producent wyposażył w tryb kempingowy, może znaleźć materac szyty na miarę, tak żeby na przykład e, zaplanować podróż wakacyjną, na przykład wyłącznie po bezpłatnych ładowarkach i wyłącznie śpiąc w aucie. Jest to poza tym, że fajna przygoda i sposób na życie, oczywiście w zależności od Twoich preferencji, co realna oszczędność, którą możesz sobie wkalkulowywać, jeśli chcesz wejść w posiadanie auta elektrycznego. Punkt czwarty. Uniwersalność źródła energii. Chodzi o pochodzenie prądu. E, to znaczy, kiedy mamy przyzwyczajenie, że ropę się wydobywa na rzecz przemysłu samochodów spalinowych, e, tak tutaj prąd może mieć różne źródła, możemy go wytworzyć w różny sposób. Oczywiście każdy ubolewa nad tym, że prąd jest produkowany z węgla w naszej szerokości geograficznej i w naszych warunkach. Niemniej sam samochód jako urządzenie jest gotowy do tego, żeby naładować go prądem z węgla, prądem z fotowoltaiki, z wiatraków, z elektrowni wodnej, a jakbyś się uparł, to i z chomika w kółku. No może z dużej ilości chomików w kółkach. Chodzi o to, że samochód elektryczny, napęd elektryczny jest tak uniwersalny, że potrzebuje prądu, a to jak ten prąd zorganizujesz, jest już tematem drugorzędnym. Masz teraz, teraz ładujesz się z gniazdka w domu, zaraz, nie wiem, budujesz dom z fotowoltaiką, będziesz się ładował tylko nadwyżkami i inteligentnym wallboxem. Prąd nadal jest tym samym prądem i nic się nie zmienia z perspektywy użytkowania. Idealną analogią samo-, znaną z samochodów spalinowych jest domontowanie instalacji L P G do właśnie samochodu spalinowego. Kiedy chcemy mieć możliwość czerpania energii z innego źródła, w tym przypadku z L P G, musimy wyposażyć samochód w dodatkową instalację, co się wiąże z faktem domontowania tej instalacji, kosztami i tak dalej, i tak dalej. Jest to przedsięwzięcie. Tutaj prąd jest na tyle uniwersalną, powiedzmy basic energią. Jego wytworzenie odbywa się w dowolnej formie. Mamy do dyspozycji ten prąd, ładujemy samochód elektryczny i wszystko jest ok. Choćby ktoś wynalazł totalnie nowy, ultra czysty, zeroemisyjny, plus emisyjny, plus energetyczny sposób na pozyskanie prądu, produktem finalnym zawsze jest ten prąd i tylko i wyłącznie ten prąd interesuje właściciela, użytkownika samochodu elektrycznego. Punkt piąty. Różne sposoby ładowania. W przypadku aut spalinowych jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że samochód tankujemy na stacji paliw albo z kanistra, ale ten kanister i tak wcześniej musimy uzupełnić na stacji paliw, czyli jakby źródłem energii, metodą uzupełnienia zasięgu naszego samochodu spalinowego jest stacja paliw tak czy inaczej. W przypadku samochodów elektrycznych odpowiednikiem stacji paliw jest publiczna stacja ładowania, zazwyczaj szybkiego, już teraz nie ma znaczenia czy szybkiego, czy wolnego, ale znajdziesz odpowiedniki stacji paliw także w elektromobilności, będą one ładowały oczywiście prądem samochody elektryczne. Niemniej osobiście uważam, że największym przywilejem auta elektrycznego jest możliwość naładowania go wszędzie tam, gdzie telefon, laptopa, aparat fotograficzny i tym podobne, czyli ze zwykłego gniazdka. Tak, zwykłe gniazdko, te, które już masz. Nie jest to kolejna instalacja, nie jest to wodorociąg, L P G, ciąg i tak dalej. Masz zwykłe gniazdko, no raczej u-, oglądasz mnie na urządzeniu, które potrzebuje prądu do działania, więc no masz prąd, tak? To nie jest dygresja, chodzi mi fakt zobrazowania, że samochód elektryczny wpisuje się w coś, co już mamy. Tematem do dyskusji, zarówno inżynierskiej, jak i dla niektórych filozoficznej, Jest na przykład wydolność sieci energetycznej, ale ta sieć energetyczna już jest, Polska jest zelektryfikowana w stu procentach, jeśli chodzi o odbiorców indywidualnych i każdy, kto ma zwykłe gniazdko, może podłączyć do tego zwykłego gniazdka samochód elektryczny, ale to też nie koniec. Mamy tak, mamy zwykłe gniazdko, mamy gniazdko siłowe, z którego możemy się ładować szybciej. Jeśli masz u siebie w pracy jakiegoś wallboxa służbowego, możesz się do niego podłączyć. Jeśli masz w domu fotowoltaikę, montujemy Ci wallboxa Smart, linki masz w opisie, ładujesz się nadwyżkami za darmo. Takich możliwości jest mnogość. Zapraszam Cię na odcinek Punkty ładowania samochodów elektrycznych, rodzaje, moc, możliwości. Tam znajdziesz wszystko dokładnie opisane. Chodzi o to, że w przypadku spalinowców mamy stację paliw tylko i wyłącznie, w przypadku samochodów elektrycznych mamy większe spektrum możliwości pozyskania energii na rzecz naładowania samochodu elektrycznego i to jest jedną z fajnych cech decentralizacji. Jakbyś się uparł, mówiłem o chomikach w kółkach, jakbyś się uparł, kupisz sobie kilka paneli fotowoltaicznych, rozłożysz na działce na słońcu wyeksponowanych, na słońce właśnie, podłączysz samochód elektryczny, oczywiście to jest uproszczenie, i on się będzie ładował. Tak, to jest tak proste, napęd jest na tyle prosty, na tyle uniwersalny, że mamy do wyboru, z czego chcemy aktualnie skorzystać, a nie coś narzuconego od góry. Punkt szósty, bezpieczny punkt odniesienia ceny ładowania. Co mam na myśli? W przypadku przemysłu spali- samochodów spalinowych jesteśmy zdani na koncerny paliwowe, sytuację polityczną i tak dalej. W przypadku samochodów elektrycznych oczywiście bardzo wpływa na nas i na nasze decyzje cena prądu, wszelkie deklaracje, sytuacja obecna jest tego najlepszym przykładem. Mamy te wszystkie ograniczenia dwa tysiące kilowatogodzin i tak dalej, ale w związku z tym, że mamy kilka metod ładowania, nie ograniczy nas to w stu procentach. Zawsze z tyłu głowy podstawą możliwości samochodu elektrycznego będzie ładowanie go w domu. W domu można mieć na przykład fotowoltaikę i nawet jeśli nie dotyczy to procentowo wszystkich użytkowników, no bo siłą rzeczy nie będzie dotyczyć wszystkich użytkowników i nawet nie chodzi tutaj o e, możliwości finansowe zainstalowania sobie fotowoltaiki, co zwyczajnie ergonomiczne, jak na przykład mieszkanie w bloku. No oczywiście w bloku też można zainstalować fotowoltaikę, ale raczej mniej jest chętnych, żeby się w to bawić, niż na przykład wychodzenie z takiego naturalnego założenia przez właściciela domu. Kiedy masz fotowoltaikę, bądź masz na przykład Teslę z darmowym ładowaniem na superchargerach wieczystym przypisanym do winu, masz tą podstawę, że Twój koszt jazdy wynosi okrągłe zero złotych, kiedy jesteś, kiedy jesteś na to nastawiony. Jest to bezpieczna furtka, nie dotyczy i nigdy nie będzie ona dotyczyć stu procent samochodów elektrycznych, jednak z tyłu głowy mam niedaleko, powiedzmy, swojego domu rodzinnego punkt ładowania, który wiem, że jest miejski, darmowy przez pięć lat. Oczywiście darmowy, to znaczy z pieniędzy podatników, no ale nikt nie oczekuje ode mnie opłat za ładowanie w tamtym miejscu. W domu mam fotowoltaikę albo mam starszą Teslę z darmowym ładowaniem i to wystarczy, żeby wkalkulować to w określonym czasie, w określonym okresie do kosztów sumarycznych użytkowania auta elektrycznego. Ja osobiście postrzegam to jako bardzo dużą zaletę, dlatego że chociażby sam fakt chyba tej fotowoltaiki najbardziej powoduje to, że z tyłu głowy moją bazą jest zero. Okej, jest sobie polityka, jest, są sobie zawirowania, są łańcuchy dostaw ropy, kontrakty terminowe na ropę, W przypadku oczywiście motoryzacji spalinowej, ale ja mam tę bezpieczną furtkę. To, czy będę z tego korzystał, czy mam jak z tego skorzystać, to jest interpretacja mojego indywidualnego przypadku. Technicznie jest to możliwe. Tak samo technicznie jest możliwa samodzielna rafinacja ropy, ale nie znam nikogo, kto by to samodzielnie robił. I właśnie o to chodzi, o ten aspekt przystępności ergonomicznej użytkowania. Mam nadzieję, że takie materiały jak ten są dla Ciebie właśnie przystępne. Zwłaszcza jeśli jesteś nowy, próbujesz zasięgnąć wiedzy, poznać obraz szerszy elektromobilności, to zachęcam Cię do zasubskrybowania tego kanału oraz do zapoznania się z filmami już obecnymi. Poza tym, że filmy publikujemy regularnie, przynajmniej dwa razy w tygodniu, zarówno takie edukacyjne, tutaj w serii Wychowanie elektromobilne, czyli o elektromobilności prostymi słowami, zarówno o tych amperach, które przywodzą tylko jakieś wspomnienia ze szkoły, z lekcji fizyki, niekoniecznie te dobre wspomnienia, jak i wszelkich technikaliów związanych z na przykład konkretnymi modelami aut i konkretnymi wariantami aut. To wszystko w serii Wychowanie elektromobilne, a takie tematy trochę bardziej luźne i społeczne jak dzisiaj omawiamy w serii Herbatka z prądem, czyli konkretnie o luźnych tematach. Co lubią samo- kierowcy samochodów elektrycznych, czego nie lubią kierowcy samochodów elektrycznych, kto dostanie zielone tablice, czy elektryk jest eko i tego typu rzeczy. Z okazji zimy za oknem zapraszam Cię na odcinek właśnie z serii Wychowanie elektromobilne, jaka jest optymalna temperatura dla elektryka, dlatego że ten argument jest bardzo często przywoływany i idę zakład, że zostanie przywołany w komentarzach do tego odcinka, zanim ktoś dooglądał do tego momentu film. Teraz troszeczkę miejsca na aktualności i autoreklamę. Pragnę przypomnieć Ci bądź poinformować Cię, że zajmujemy się kompleksowo realizacją stacji i punktów ładowania, także dla odbiorców indywidualnych. W przypadku odbiorców indywidualnych to jest koronnym przykładem jest oczywiście dom. Tutaj mamy wszystko, całą fotowoltaikę, magazyn energii, wallboxy, smart wallboxy, integrację z fotowoltaiką i tak dalej. Wspominałem o tym podczas odcinka, linki masz w opisie. Oraz blok. Blok to też dom. Nowelizacja ustawy o elektromobilności dosyć uschematyzowała ten proces, proces wykonania punktu ładowania na swoim stanowisku postojowym. Oczywiście do tematu można podejść zarówno indywidualnie, jak i zbiorczo, odgórnie od strony wspólnoty mieszkaniowej. Także jeśli jesteś indywidualnym użytkownikiem, no to zapraszam Ciebie do kontaktu, tam link masz w opisie. Zobaczymy, co można zrobić w, w kwestii twojego, twojego stanowiska postojowego, a może Twoja wspólnota mieszkaniowa chce wyjść z inicjatywą i przygotować na przykład infrastrukturę dla wszystkich na przyszłość, wyprowadzić infrastrukturę systemową dla wszystkich na przyszłość, mieć bardzo proste rozliczenie z mieszkańcami, albo na przykład jeden ogólnodostępny dla mieszkańców oczywiście osiedla bądź konkretnego bloku punkt ładowania, z którego będą sobie korzystać zainteresowani i wszyscy zadowoleni. Linki do tego, tak jak wspominałem, i do naszych pozostałych usług masz w opisie i znajdziesz je bezpośrednio na stronie bezszelestni kropka p l w formie kafelków na stronie głównej. I zapraszam Cię jeszcze na sam koniec do wakacyjnej serii, znaczy wakacyjnej jak wakacyjnej, teraz to bardziej feryjnej serii Elektrykiem na weekend, czyli podróżniczej, nasze aktualne pomysły na podróże autem elektrycznym w oparciu o infrastrukturę, która jest tu i teraz. Także zostawiamy inżynierskie plany i marzenia o punkcie ładowania na każdym rogu na przyszłość. Patrzymy chłodnym okiem na to, co jest i jak możemy się w tym odnaleźć. W odcinkach serii Elektrykiem na Weekend pokazuję Ci w praktyce, jak można się w tym odnaleźć i w praktyce właśnie z tego korzystać, a narzędziem, którym się posługujemy, jest nasz portal elektrykiem na weekend kropka p l, który zrzesza w sobie obiekty turystyczne i rekreacyjne, które deklarują możliwość ładowania auta elektrycznego podczas pobytu. Możliwość ładowania auta elektrycznego u celu podróży traktuję jako bardzo dużą jego zaletę, dlatego też wychodzę z inicjatywą i z tym portalem, oddaję go po tak po prostu do Twojego użytku i zapraszam Cię do przejrzenia, jak on wygląda. Są tam obiekty turystyczne, rekreacyjne, takie jak hotele, restauracje, centra konferencyjne, Energylandia, które właśnie deklarują możliwość ładowania podczas pobytu i masz od razu na profilu obiektu, co tam spotkasz na miejscu. Więc jeśli to będzie choćby zwykłe gniazdko, to będziesz wiedział, że to jest zwykłe gniazdko. Więc jeśli wiesz, że ze zwykłego gniazdka twoje auto ładuje się przez całą dobę, a jedziesz gdzieś na weekend, no to zwyczajnie ci to wystarczy. I na sam koniec, dla najbardziej wytrwałych, chciałem Cię poinformować o nowej funkcji na portalu bezszelestnie kropka p l, czyli wynajem auta. Na razie nie mówię, jak to działa, zerknij, zerknij na portal, a o tym pogadamy szerzej kiedy indziej. Dzięki wielkie za dzisiaj, przypominam o łapce w górę oraz subskrypcji i komentarzu taktycznym, nawet jeśli odcinek uważasz za wyczerpujący. Dzięki, cześć!